Populizm to zjawisko polityczne polegające na odwoływaniu się do woli i interesów ludu, który jest przeciwstawiany elitom uznawanym za skorumpowane i dbające o własne interesy. Populiści deklarują, że reprezentują zwykłych ludzi, często posługując się prostymi, chwytliwymi hasłami i obietnicami, które mają na celu zdobycie poparcia i władzy, nawet jeśli są one nierealne do spełnienia. Charakterystyczne dla populizmu jest dzielenie społeczeństwa na my, lud i oni, elity, wykorzystywanie emocji oraz upraszczanie skomplikowanych problemów społecznych. Populizm może występować zarówno po lewej, jak i prawej stronie sceny politycznej i bywa utożsamiany z demagogią. Za najbardziej populistyczną partię polityczną w Polsce najczęściej uznaje się Prawo i Sprawiedliwość, które przez prawie dekadę prowadziło rządy określane jako prawicowo-populistyczne, silnie odwołujące się do retoryki ludu przeciwko elitom i wykorzystujące proste, emocjonalne hasła. W debacie publicznej i analizach ekspertów PiS jest wskazywane jako główny przykład ugrupowania o populistycznym charakterze, choć populistyczne elementy pojawiają się także w programach innych partii, takich jak Konfederacja czy Razem. Jednak to PiS pozostaje najbardziej rozpoznawalnym symbolem populizmu w polskiej polityce. Prawo i Sprawiedliwość w swojej populistycznej retoryce często używało haseł odwołujących się do podziału społeczeństwa na dobry lud i złe elity, podkreślając, że reprezentuje interesy zwykłych obywateli przeciwko elitom politycznym czy zagranicznym instytucjom. W kampaniach PiS eksponował hasła dotyczące sprzeciwu wobec Zielonego Ładu, niekontrolowanej migracji oraz krytyki europejskiej biurokracji, prezentując się jako obrońca polityki zdrowego rozsądku i narodowych interesów. Ważnym elementem populistycznych przekazów PiS były także obietnice bezpośrednich transferów socjalnych, takich jak program 500+, które miały pokazać, że partia dba o materialne potrzeby obywateli. PiS stosowało również narrację podkreślającą zagrożenia zewnętrzne i konieczność ochrony polskiej tożsamości oraz suwerenności. Polaryzacja społeczeństwa to proces, w którym grupa lub całe społeczeństwo dzieli się na dwa wyraźnie przeciwstawne obozy o skrajnie różnych poglądach i wartościach. Najczęściej dotyczy to ważnych kwestii, takich jak polityka, religia czy sprawy społeczne. W wyniku polaryzacji zanika przestrzeń dla postaw umiarkowanych, a różnice między grupami stają się coraz bardziej wyraziste, co prowadzi do eskalacji napięć, braku porozumienia i konfliktów społecznych. Zjawisko to utrudnia dialog, osłabia zaufanie i spójność społeczną, a także sprzyja powstawaniu atmosfery my kontra oni.
W Polsce za partię najbardziej polaryzującą społeczeństwo najczęściej uznaje się Prawo i Sprawiedliwość. Badania i analizy wskazują, że to właśnie PiS w największym stopniu buduje swoją politykę na wyraźnym podziale na my i oni, konsekwentnie wzmacniając podziały światopoglądowe i polityczne. Eksperci podkreślają, że strategia tej partii polega na realizacji interesów konserwatywnej części społeczeństwa kosztem segmentów liberalnych, co prowadzi do utrwalenia głębokiego podziału społecznego. Choć Platforma Obywatelska również brała udział w procesie polaryzacji, to jednak PiS jest najczęściej wskazywane jako główny czynnik pogłębiający te podziały w ostatnich latach. Konfederacja nie jest powszechnie uznawana za główną siłę polaryzującą społeczeństwo w Polsce, ponieważ jej strategia polityczna różni się od tej stosowanej przez największe partie, takie jak Prawo i Sprawiedliwość czy Koalicja Obywatelska. Te dwa ugrupowania od lat budują swój przekaz na ostrym podziale społecznym i emocjonalnej mobilizacji wyborców wokół sporu my kontra oni, co prowadzi do wyraźnej polaryzacji sceny politycznej. Konfederacja natomiast funkcjonuje poza tym głównym podziałem i nie jest postrzegana jako część duopolu PO-PiS, który napędza największe społeczne emocje. Jej przekaz, choć często radykalny i wyrazisty, nie dzieli społeczeństwa na dwa obozy, lecz adresowany jest do określonych grup wyborców, zwłaszcza młodszych i bardziej wolnorynkowych, i nie angażuje szerokich mas w konflikt na skalę ogólnokrajową. Dlatego Konfederacja nie jest uznawana za główny czynnik polaryzacji, choć jej działania mogą przyczyniać się do podziałów w określonych segmentach elektoratu.